Dobry wieczór. Tylko nie odchodźcie. Tylko nie odchodźcie, tylko nie uciekajcie. Tylko nie opuszczajcie mnie. Wszystko tylko nie odchodźcie. Myślę o was. Myślę o was cały czas, co się u was dzieje, dlaczego lub co się u ciebie dzieje, u ciebie, osoby samotnej. Czy ktoś tutaj chce popełnić samobójstwo? Być może. Tylko nie odchodź. Niech Bóg sądzi, co ma być. Ktoś tutaj się powołuje zdecydowanie na wiarę, żeby jakoś znaleźć w sobie siłę na to, żeby nie odejść nawet na wieczność. Ponieważ pokazuje się tutaj osoba, która nie czuje już radości z życia. To dochodzenie do siebie po rzeczach traumatycznych trwa zbyt długo. Na tyle długo, że osoba przestaje tutaj widzieć sens życia. To nie ma sensu. Ja już nie czuję radości życia, nic mnie nie cieszy. Nie potrafię znaleźć czegokolwiek, co mogłoby wywołać uśmiech. Nie chcę niczego zaczynać. Jestem zły na świat. Nie mam siły, nie mam ochoty. Ludzie mnie męczą, świat mnie męczy. Wszystko dzieje się moim kosztem. Wszyscy się bawią mną. Nie mam powodzenia w miłości, nikt mnie nie chce pokochać, nie mam takiego poczucia bezpieczeństwa. Uff. Chcę umrzeć, ponieważ jest tyle problemów. Życie jest dla mnie problemem. Wszystko, co dotyczy mojego istnienia, jest problemem. Jedyne, co rozumiem, to to, że chcę umrzeć.
Bo nie ma sensu już tworzyć. Nie ma sensu już czegokolwiek budować w życiu. Chcę odejść. Dobiła mnie ostatnia sytuacja romansowa, związkowa. Ja chcę co? Chciałem żyć, chciałam żyć, ale nie mam już siły na to. Powodem tego stanu rzeczy jest po prostu ktoś głupi, ktoś nieodpowiedzialny, kto doprowadził drugą osobę do takiego stanu, że jest kwestionowanie całego życia i chęć śmierci. Ktoś tutaj mówi, tylko w zaświatach poczuję ulgę. Uff. Nie chcę naprawiać, nie chcę się leczyć, nie chcę tej sprawy leczyć, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Niczego nie chcę. Nic do mnie nie mówcie. O niczym mnie nie informujcie, ja nie chcę już. Szybka reakcja. Jeżeli Państwo wiedzą, o kim mowa, jak najszybciej, żeby osoba po prostu nie zrobiła głupoty. Dziękuję.